To jest Antek. To będzie taki challenge ci. To musicie skanąć na nogach z brainrotach. Pierwsze. Który brainrot to jest? Please give present. Avaka Saturo Presentina i Rindin Tralalero. To zgadniecie Please give present. To dziękuję. Pytanie. To który brainrot to jest? Zminino Bombondino, Avaka Saturno Saturnina albo Please give me present. To zgadniecie z Minią Bombondino, to dziękuję. Który brainrot to jest? Rindin Tralalero, Present Avaka i Please Gift Present. Ty zgadniecie Rindi Tralalero, to mogłeś go użyć na grande komentujące, gdzie już się sell out. Już. I który brainrot to jest ten na złoty mutation? Tung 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 sahur, ta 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 sahur, albo to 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 sahur. Zgadniecie złotym mutation ta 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 sahur, ci dziękuję. I to były wszystkie brainroty. Gdy zgadnieliście, gdy chcecie mi jeszcze zrobić party, do tej party będzie tym ostatnim. Dajcie jednego lajka. To proszę. Tak, proszę ci. To pa!